Michał, ten mecz sobie ułożyliście tą dobrą, twardą defensywą, kombinowaną, wysuniętą. To chyba był klucz do zwycięstwa.
No zdecydowanie tak. No, od początku zagraliśmy mocno, ostro. Niby Wrocław był przygotowany, ale no, po raz kolejny ta obrona zaskakuje rywala. Od początku weszliśmy dobrze w mecz, kontrolowaliśmy wydarzenia. No, był przestój w pierwszej połowie, udało się z tego wyjść na szczęście, no i można powiedzieć, że cały mecz pod kontrolą.
Wyszliście dzisiaj tylko wygrać ten mecz, czy gdzieś tam z tyłu głowy było to odrobienie 10 bramek straty? Niesamowita strata to z tego pierwszego meczu, ciężko chyba było.
No zdecydowanie tam zagraliśmy, myślę, poniżej naszych zdecydowanie umiejętności, możliwości. Chcieliśmy się na pewno odbić, nie myśleliśmy, żeby wygrać 10, chcieliśmy wygrać za wszelką cenę, nawet jedną bramką. Była taka szansa gdzieś, ale no to wiadomo, jak się już prowadzi większą gdzieś ilością bramek, to też się gra troszeczkę tak ze stopem, gdzieś z głowy, w głowie stop, żeby nie doznać jakiejś tam kontuzji, żeby dograć mecz, dociągnąć spokojne zwycięstwo.
Tak naprawdę dzisiaj zagraliście wszyscy świetne spotkanie, bo to nie był jeden lider Patryk Marciniak, tak jak do tej pory w niektórych spotkaniach, czy chociażby w spotkaniu z siódemką Miedzią, ale dzisiaj rozkładały się te bramki na prawie cały zespół. To chyba bardzo pozytyw z tego meczu.
No dokładnie, no pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem, że wiadomo, że Patryk jest naszym liderem i to jest w każdym meczu. Dzisiaj też rzucił swoje bramki, no ale pokazaliśmy, że potrafimy grać zespołowo i rozłożyć te rzuty na cały zespół.